Cześć, witajcie. Dzisiaj jest sobota i dzisiaj właśnie z tym oto małym panem wybieramy się na imprezę. Impreza to może jest za dużo powiedziane, ale dzisiaj mamy spotkanie, wszystkie dziewczyny z pracy, spotka- spotykamy się u jednej z dziewczyn. Także takie babskie spotkanie, wszystkie koleżanki z pracy i wszystkie dzieciaczki. Także my właśnie wychodzimy, wychodzimy na szóstą. Niestety o ósmej już będziemy wracać, bo co? Bo ja idę spać. Tak, także mama nie poszaleje za bardzo. Ale to nic, ważne, że się zobaczymy i razem spędzimy czas. I będą też dzieci, tak? Będą też dzieci. Nie wiem, czy w ogóle w tym świetle będzie widać, ale mam właśnie na oczkach em, paletkę, moją nową paletkę e, z Too Faced Sweet Peach. Pachnie fajnie, w ogóle no na razie pierwsze wrażenie jest ok, makijaż też wygląda ok, tu pewnie nawet nic nie widać. W tym świetle nic nie widać, a w tym jeszcze gorzej. Także tak, my się wybieramy, właśnie się zbieramy. Papa? Papa? <laughs> Papa! I proszę, w takim stanie wracam z imprezy. Słuchajcie, jest po ósmej, jeszcze nawet do dziewiątej nie ma, bo ten zegarek się śpieszy. Po prostu godzina ósma i go nie ma, nieważne co by się działo. Słuchajcie, ja go właśnie rozpięłam z fotelika, przyniosłam, teraz robię mu mleczko, ściągnęłam buciki, nieważne, godzina ósma, Kaja nie ma. Generalnie on chodzi spać o siódmej, ale godzina ósma to już jest absolutnie absolutność, ostateczna ostateczność. Dobra, ja lecę. To drugi łobuz. Lecę szybko mu zrobić mleko i przetransportować go do łuzia. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w poniedziałek rano, właściwie rano. Jest godzina już dwunasta, a ja właśnie wracam ze szpitala w Warwick. To jest w sumie taki szpital pół godzinki za naszym miastem, gdzie wszystko się tak naprawdę odbywa i byłam tutaj na badaniach i niby <clears throat> wszystkie, że tak powiem, moje wnętrzności łącznie z wątrobą są w porządku. Z wyniki z krwi są w porządku, więc nie wiem, co się dzieje. Będę się jeszcze zapisywała do przychodni, robili mi U S G, niby wszystko w porządku. W takim bądź razie, co to jest, co to jest, że mnie łapią takie bóle? Słuchajcie, w, kiedy ja zakładałam w piątek, w piątek wieczorem złapał mnie taki ból, to jest tak jakby mm, w środku Na środku, tak tutaj, tutaj na środku i promienieje na prawą stronę. Myślałam, że to jest wątroba. Ból jest po prostu nie do ogarnięcia, nie do przejścia. Jest to taki sam ból, jak mnie łapał, jak miałam napady ataku kamienia w woreczku żółciowym. Niestety nie mam już woreczka żółciowego, bo został wycięty razem z kamieniem, więc teoretycznie nie powinno mi się to już przytrafiać. A powiem Wam, że właśnie w piątek od godziny dziewiątej do godziny prawie w pół do dwunastej leżałam na kanapie i nie mogłam się nawet ruszyć z bólu. Byłam obłożona termoforem, łyknęłam kilogram nospy i innych tutaj, które miałam na miejscu dostępnych środków rozkurczowych. Nic nie pomagało. Musiało przejść, a ból jest po prostu nie do ogarnięcia, nie do przejścia. Jest tak boli, że nawet ciężko jest się ruszyć czy oddychać. I potem następny dzień też mnie złapał ten ból, ale już mnie obudził w nocy. Słuchajcie, o trzeciej w nocy obudziłam się z takim bólem, że musiałam szybko zejść na dół, znowu termofor, znowu tysiące leków. Teraz bardzo uważnie yy, patrzę na to, co jem, żeby to wszystko było bardzo lekkostrawne, bo yy, po wycięciu yy, woreczka miałam być na diecie takiej właśnie bardzo, yy, bardzo lekkostrawnej i czytałam w internecie, że właśnie ludzie bez woreczka powinni yy, taką dietę stosować ze względu na to, że no nie mają tego woreczka yy, żółciowego i ta żółć, yy, która jest produkowana w organizmie po spożyciu jakiegoś tłustego posiłku, po prostu błąka się yy, i zatruwa wątrobę, więc yy, mam narobionej galarety. <laughs> Wrzucę Wam zdjęcie. I mam zamiar cały tydzień żywić się tą galaretą, galaretą, bo już naprawdę nie wiem, co mam jeść. No ale na szczęście od soboty, czyli tak w niedzielę, wczoraj mnie ten ból nie złapał, dzisiaj mnie ten ból nie złapał. Wyniki wyglądają w porządku, że nic nie jest, że wszystko jest w porządku i z wątrobą, i z... Z czym? Z... Boże. No. No, generalnie z tym wszystkim, co tam w środku jeszcze <laughs> jest, co tam jeszcze zostało. Więc ja już nie mam pojęcia, czy to jest żołądek, ale chyba za wysoko na żołądek, co? Tak, tak w centrum tutaj, tak jakby tu nam, nam delikatnie powiedzieć, między piersiami ten ból jest i on tak promieniu, promieniuje właśnie na prawą stronę i na plecy. I wiecie co, ja już nie mam zielonego pojęcia, co to może być. No nic, wracam, wracam do Stratford, muszę zalecieć jeszcze szybko do Matalana i y, zakupić Kajowi piżamki. Słuchajcie, wczoraj zrobiłam mu przegląd piżamek i okazało się, że wszystkie są na sześć dziewięć miesięcy. On od kilku dni ma już trzynaście miesięcy, więc chyba czas mu kupić większe. No były takie troszeczkę przymałe, ale nie myślałam, że one są aż tak małe. Więc lecę kupić mu kilka piżamek, potem spadam do domu. O piętnastej lecę odebrać Roberta ze szkoły.
Tydzień szkolny znowu się zaczął, no i dzisiaj czeka mnie nocka na dwunastą i jutro czeka mnie też nocka na chyba też dwunastą. Także będę troszeczkę wyrąbana, dwie nocki pod rząd. Nie wiem, czy, czy będę w stanie coś nagrywać, bo wiecie, generalnie tak, no jak ja przychodzę po nocy, no to mam ten czas, zawożę Roberta do szkoły i mam ten czas, żeby troszeczkę się przespać, bo Rafał przeważnie ma na popołudnie wtedy, ale mimo wszystko ja wstaję taka jakaś niedorobiona, taka jakaś nieteges. No i mimo, że niby śpię, ale w dzień, ja już Wam to mówiłam, w dzień to nie jest spanie i po prostu dalej jestem zmęczona. Dobra, lecę, bo tutaj mam bilecik za parking, mam nadzieję, <laughs> że mnie wypuszczą. No, tak wygląda tutaj parking. Jakby kogoś interesowało. Warwick i lecę, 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 mam pół godzinki do domu. Plus jeszcze właśnie ten, ja nie wiem, wiecie co, taki kawał drogi przyjechałam tylko po to, żeby dowiedzieć się, że wyniki krwi są w porządku i wizyta miałam na jedenastą piętnaście. Jest godzina dwunasta, tyle to zajęło, tyle musiałam czekać, a sama wizyta trwała może dwie minuty, bo pani powiedziała, że wszystko jest w porządku, wszystko wygląda ok. Także nie wiem, może myślą, że ja ściemniam, może mi się nudzi, może jestem hipochondryczką i lubię sobie jeździć po szpitalach. Nie wiem, dobra, będę dalej obserwowała swój organizm i zobaczymy, co to będzie, czy mnie będzie ten ból jeszcze łapał. A teraz w międzyczasie łykam sobie właśnie taki, to się nazywa Gaviscon, nie wiem jak to jest w Polsce, ale to jest coś może podobnego do Rennie, czy coś takiego, żeby właśnie obniżyć tą zawartość kwasów żołądkowych w żołądku i zobaczymy, zobaczymy co z tym moim dziwnym bólem. Mam nadzieję, że to nie... A! Gdzie co skurcz mnie złapał w ręce? W ręku, w, rę, w ręce. <laughs> Mam nadzieję, że to nie jest jakiś kolejny kamień, który gdzieś tam się usadowił i jest ciężki do znalezienia i że znowu będę się z tym męczyć. Taka byłam szczęśliwa, słuchajcie, po operacji, że już nie będę przechodziła przez te męki. A tu patrzcie, znowu powróciło. Nie wiem czemu i... No. Dobra, ja uciekam, lecę do domku yy, i mam nadzieję, że zobaczę się z Wami jeszcze później. Pa, pa! A kuku! Witamy Was! <laughs> A tam mały dinozaur. No, mały dinozaur. Jest piętnasta trzydzieści, my czekamy pod szkołą na Robcia i strasznie pada. Ciągle pada. Tarararararara. No, masakra z tą pogodą, naprawdę. Naprawdę Wam powiem, że jest masakra. Nie, dinozaurze? Czekamy na Robcia.
No, uśmiechnij się ładnie. Uśmiechnij się, nie bądź taki. Nie bądź taki. Nie bądź taki, jedz tik taki. Halo. <laughs> Tak jak widzicie, pogoda jest do niczego i moje samopoczucie mniej więcej jest podobne. A do tego jeszcze czeka mnie dzisiaj nocka. Zaczynam o północy. Natomiast jutro, w środę, nie, we wtorek. We wtorek zaczynam o siódmej, dziewiętnastej trzydzieści do siódmej. To będzie długa noc. Bardzo. Och, a mi się już chce spać, a co dopiero jeszcze, ja nie sądzę, nie sądzę, ja wiem nawet, że nie zdążę się przespać przed nocą, bo te dwa zbóje mi nie pomogą. Co prawda on pójdzie spać o siódmej, ale Robcio pójdzie trochę później i jeszcze mamy do zrobienia z Robertem, słuchajcie, mamy projekt. Mamy do zrobienia na pracę domową, taką dużą pracę domową, mamy projekt do zrobienia odnośnie em, lasów deszczowych, chyba tych równikowych, rainforest. I mamy mm, opisać, jak zmiany, jakie następują w tym lesie, jak one wpływają na zwierzęta i w ogóle na całą gospodarkę i na wszystko. Mamy to zrobić w jakiś taki wyrazisty sposób, łącznie z jakimiś plakatami, banerami i tak dalej. Jeśli mam być szczera i się przyznać bez bicia, nie mam pojęcia, jakie zmiany zachodzą w lesie deszczowym. Lesie deszczowym to nie brzmi dobrze. Rainforest, co to jest? Jak to się nazywało? Boże, wiecie co? Skleroza. Ale wiecie, o co mi chodzi, nie? No, yy, muszę popatrzeć w goglach, poczytać. Może jakieś filmiki znajdziemy z Robciem sobie, pooglądamy na YouTubie odnośnie, jakie tam są zmiany. Bo jakie tam są zmiany? <laughs> Mniej pada niż w Anglii? Nie sądzę, bo tu pada codziennie. Z tego co pamiętam z geografii, tam chyba zawsze o dwunastej jest taki ostry deszcz. Ale mogę się mylić, więc nie będę kontynuować tego tematu, żebym nie wyszła na kompletną fujarę. Ale serio nie pamiętam. A tym bardziej nie wiem, jakie tam zachodzą zmiany i jak one wpływają na zwierzęta, które tam żyją. Wy wiecie? Ha! Niespodzianka. Pytanie zagadkowe. Pytanie zagadkowe. Powiedziała, co wiedziała. Jakie są zmiany w lesie deszczowym? Boże, jak to nie brzmi dobrze. Puszczy? Nie. Jak to się nazywało? To tam na równiku jest, nie? Dobra, miałam nie kontynuować, żeby większego z siebie głąba nie robić. Dobra, słuchajcie, my czekamy. Za pięć minutek powinien być już yy, kto? Robcio. A ja w tym czasie zobaczę, co tam ciekawego się dzieje w książeczce. Już połowę przekroczyliśmy, także się cieszę, bo czeka mnie kolejna część. Najbardziej nie mogę się doczekać, kiedy właśnie zabiorę się za kolejną część, bo tą historię już znam. A czeka mnie kolejna nieznana historia. To my się żegnamy z Państwem na tę chwilę. Odezwiemy się do Was w domku.
No ktoś w tej chacie musi posprzątać. Kajuś, sprzątasz? Sprzątasz? Ktoś tu musi utrzymać porządek. A my właśnie robimy obiadek. Właściwie to bardziej będzie mój obiadek. Tutaj jest podsmażony um, kurczaczek. O tak, zwykłe tam niewielkie przyprawy. Do tego dodane warzywa takie, wiecie, na patelnię śródziemnomorskie, pieczarki i sosik jest zrobiony z moich ulubionych drożdży. Słuchajcie, jeżeli warzywka puściły swój sos, kurczaczek puścił swój sos, ja to dodałam wody i dodałam tych przepysznych płatków, które stworzył taki fajny sosik. A tu mi się gotuje kasza jęczmienna. Uwielbiam kaszę jęczmienną. Natomiast chłopaki jedli, słuchajcie, kaszę gryczaną. Jak ja byłam małym dzieckiem, ja nie znosiłam kaszy gryczanej, a oni po prostu, Robert, to taką całą torebkę opędzluje kaszy gryczanej. Właśnie teraz zajada z sosem i z mięskiem. Ja też jadłem gryczankę, tak? Halo? Jadłem? A w ogóle to chciałam Wam jeszcze pokazać coś takiego. Zobaczcie, co ja ostatnio znalazłam. Jest to, yy, są to wodorosty. Jest to taka przyprawa stworzona z ręcznie zebranych yy, wodorostów, jakichś tam innych dziwnych wynalazków. I to ma nam zastąpić sól. Niby to już jest naturalnie, o, słoiczek, naturalnie słone, ponieważ no, no pochodzi z morza, prawda? I to wygląda w taki sposób. To taka dziwna kombinacja różnych dziwnych rzeczy. I powiem Wam, że jest całkiem fajne. To jest jeszcze jedna torebeczka, nie, dwie torebeczki. Powiem Wam, że bardzo fajny zamiennik soli, a dodatkowo ma to taki e, fajny posmak, bo to nie smakuje absolutnie jak sól. Jest słone, owszem, ale ma taki fajny, mm, ups, jakby to powiedzieć, morski posmak. No morski, no to no, no morski, no, no dobre jest. No a ja już się nie mogę doczekać, to będzie mój pierwszy posiłek dzisiaj, bo nie miała mama dzisiaj czasu, bo poszła po szpitalu, pojechała na zakupy kupić kilka rzeczy. Zaraz Wam pokażę, jakich, znaczy po obiedzie Wam pokażę, bo teraz mi po prostu język ucieknie w... Chodź, posprzątamy, bo mama tu narozrabiała przy obiedzie. Przepraszam, ty sprzątasz, dobrze, rozumiem, zaraz dostanę, z mietły dostanę. Co ty tam robisz? Co robisz? Co ty kombinujesz, brudasku? Boże, on tym kijem zaraz <laughs> Robert dostał w łeb chyba. Dodałam już kaszę do tego, teraz to wszystko razem wymieszam. Jedną porcję sobie zjem, a resztę popakuję w pojemniki i będę miała dla siebie już taki gotowy obiad tylko do podgrzania. No jako, że ja robię nocki i jak będę wstawała po południu, to nie będzie mi się chciało gotować, także ja będę miała dla siebie już gotowe.
Wątpię, żeby Robcio chciał jeść, Kajuś też nie, Kajuś też ma dla siebie swoje obiadki gotowe i już są w lodówce. I mam jeszcze galaretę, którą Wam pewnie już macie, widzieliście zdjęcie. No a Robcio na bieżąco będzie, bo on to lubi sobie zamawiać obiad, także Robciowi będziemy coś tam na bieżąco kombinować, no chyba że mu to zasmakuje. Dobrze, więc tak wygląda moja brejka. Mam nadzieję, że będzie dobra, z wodorostami, z drożdżami, kurczaczkiem i warzywkami i kaszką. Także pożywne, mam nadzieję, że smaczne. Lecę szamać. A ja znowu jestem rozwalony, bo mogę. Cały dzień. Chciałam Wam pokazać, co fajnego kupiłam w T K Maxxie. Yy, taką super, yy, właściwie nie wiem co, ale zdążyłam dojść do domu i yy, maluszek mi już trzepnął siatką o ziemię, więc trzeba będzie pitaszka przyczepić, przykleić. I to sobie chcę właśnie postawić na toaletce, na yy, biżuterię, której nie chce mi się odwieszać. Następnie, pozwolisz, jaśnie panie, yy, zakupiłam sweterek w takim kolorze hony łososiowym, jest taki jasny, jasny łosoś i tutaj zobaczcie, ma taki bardzo ciekawy tył. On jest do, do, dość e, krótki, mi się wydaje, jeszcze go nie mierzyłam, e, ale to jest tył. On ma tutaj bardzo taki e, szeroki, że tak powiem, dekolt. To jest tył i przód wygląda w ten sposób. Chodź tutaj, sweterku. Także tutaj ma taki dosyć, powiem, duży dekolt. I tutaj na dole ma takie y, rozporki, także nie będzie się podwijał. Ja nie znoszę, jak swetry się tak wywijają, podwijają, więc zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Y, pozwolisz? W siatce. Słuchajcie, i przeuroczy kupiłam y, i przepiękny, przeuroczy, zobaczcie, y, dywanik do łazienki. No uważam, że jest mega, mega, mega słodki. No i tutaj drugi dywanik. O proszę, jaki mam dywanik, dywanik. No i słuchajcie, moi drodzy, ja korzystam teraz y, z chwili, że y, dzieciaki ogarnięte i lecę się przespać. Mam dwie godzinki i szoruję do pracy. Mam nadzieję, że te dwie godzinki mi coś dadzą, że nie będę bardziej zmęczona niż ustawa przewiduje, bo jak ja jestem zmęczona w pracy, a pracuję z Wiolą, to nie kończy się to dobrze. Zazwyczaj kończy się to na tym, że mało mamy zrobione, a bolą nas brzuchy od śmiania, bo zazwyczaj łapie nas jakaś głupia głupawka. Tak. Dobra, to ja się z Wami kończę. Ja, <laughs> no właśnie, ja się z Wami kończę. Ja już na dzisiaj kończę. To był mega szybki jak na mnie, mam nadzieję, tak mi się wydaje, przynajmniej vlog, yy, bo bardzo bym chciała, żeby były takie krótkie, a To ja z, wana, z Wami kończę. <laughs> Także kończę. Trzymajcie kciuki za przetrwanie dwóch mega, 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 mega długich dni, nocy, noce i dnie. I widzę się z Wami już niedługo. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Buziaki, pa!